To jesteś drużyna?
Jestem w czerwonych. A ty?
Nie zdołałem dojść do czerwonych. Komplet.
O, popatrz, mam taką fajną różdżkę czerwoną. To jest. Mam taką różdżkę, co to jest? Mam różdżkę.
Czerwona różdżka z kolcami?
Czerwona, tak.
A, to zdaje się zadaje dodatkowe obrażenia, jak przeciwnik płonie.
Uuu, fajnie, tylko że...
Słaba jest.
Dobra, jest słaba. A, czyli niepotrzebnie ją wziąłem, rozumiem, tak? A koleś ma patelnię.
Reskin podstawowej broni. Ale patelnia jest spoko.
Nie.
Za dźwięk.
Dobra, super. Biegniemy, biegniemy. Muszę przejmować control points, rozumiem, ta?
Tak.
I bić shotguna w ludzi, wszystkich ludzi.
Tak.
Wszystkich zabijać. Biegnę tutaj za tym kolesiem. A wy jesteście za...
Wykorzystuj swą mobilność.
Dobra, wykorzystuję swoją... Ja wykorzystuję wszystko, proszę ciebie. O, fuck! A, giniesz. A, no kurde, to szybko, szybko przybyło. Aj, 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 aj. No kurde, co, ile on ma hapsu, co? 1000? Dobra. No kurde, zabił mnie, no znowu ten mat mnie zabił.
To i wiem. Ale przyjęliście punkt.
No tak, tylko że mi niestety strasznie słabo idzie dzisiaj. To jest po prostu... To jest po prostu, nie wiem, to przez te upały.
Gorszy dzień.
Gorszy dzień, no mi się wydaje, że gorszy dzień. No ale dobra, spróbuję jeszcze raz. Fuck! Gorzej już było, gorzej być nie może chyba. Ale pewnie znając siebie jeszcze coś wykombinuję dzisiaj, sobie kompletnie ośmieszę w oczach wszystkich. Okej, idziemy na desant od tyłu. Czekaj, to, nie, to jeden z naszych. Dobra, nieważne. Biorę amunicję, skradam się i czy uda się kogoś zaskoczyć? Tak, uda się, uda się, uda się. Już wchodzę im od tyłu. Aj, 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 no kurczę, gin człowieku. Fuck. No kurczę, daj. Ej, ile masz życia, no? Ja pierdzielę. No kurde, i znowu przegrałem, no nie. Ja pierdolę! Kurwa, jak mi się ten chujowo gra. No po prostu nie wierzę w to.
To może graj czymś, co ci się dobrze biega.
Aaaa! Ej, no centralnie koleś mnie kładzie po prostu. Fuck. Nic po prostu nie wchodzi. Jeszcze ani jednego killa nie zrobiłem tym scoutem. Pasuje ci to? Ani jednego. Ja nie wiem, czy chcę w ogóle pokazywać ludziom to że tak bardzo, kurde, lamię i w ogóle. Fuck. Ej, kurczę, to miał być mój moment, nie? Miałem po prostu wejść, zabić, do widzenia, prawda? A i czym to się skończyło, cholera jasna. Dobra, tutaj jest. Jak ja tego nie wygram, no kurczę, już się niewidzialny zrobił, do cholery, no serio. Dobra, uda się, uda się. Ej, no jest, udało się kogoś zabić w końcu. I opi, święto lasu.
Świetnie, ale spudłowałem.
Uhuhu.
I to się nagrało jeszcze.
A, ja wszystko, stary, ja wszystko pudłuję, nie? O, fuck.
Ja jestem snajperem!
A ja jestem, kurczę, lamerem. O, fuck, yeah. Uuu, co to jest? O, ho, ho, o, ho, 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 o, fuck, nie! No kurde! <laughs> Ha!
Działa.
Podziwiałem jakiegoś inżyniera, który został przybity strzałą do skrzyni i <laughs> akurat wyskoczył mi z narożnika, żołnierz mnie wysadził w powietrze.
Zmieniam.
<laughs> Ja pierdzielę. Jakie są stacy? 1 na 3. <laughs> Fuck. Dobra, nieważne. Od czasu do czasu.
A mi się właśnie scout wpakował pod rakiety nad spawnem.
No to nie ma znaczenia, czy się wpakuje, czy też nie. To on... O. To jest jeden z naszych? Nie. A. Nie, to jest chyba jeden z naszych. Ja nie wiem, kto jest kto. Kto jest najgorsze. Uuu, pana prezesa zabiliśmy, super. Tutaj przyjmujemy już punkt? Tak, jest przyjęty. O, fuck. O, je. O.
Ucisnąłeś mnie.
O, o. Dobra, szybko, szybko. A! No kurde! Chyba nie mogę zmienić broni. O, fuck.
Spróbuj Q.
O, nieważne. Ja pierdzielę, on mnie to spróbował po prostu odsuwa na 20 metrów. Jak nie 30. Dobra, zabiłem go w końcu, tego mata. O!
Uhuhu.
Ja pierdzielę! Widziałeś to? Nagrało się.
Niestety nie.
O kurczę.
Ale mam na logach.
Zabiłem Soltka z pistoletu. Ale on zdążył wystrzelić ten rakietę, zabiła mnie i zabiła w momencie, w którym ja zabiłem Soltka. <laughs> Po prostu poezja. <laughs>
Za to ja zacząłem lamić.
O, udało się kogoś zabić. Ładnie, ładnie, ładnie. Ej, to już mi się...
Spróbujmy Pyro.
Wygraliśmy? Wygraliśmy?
Wygraliście.
Ej, achievement! Dynasty i Found Force 5. Co to znaczy?
Nie wiem, niestety, sorki. Nie znam.
Ty. No jesteś, bo jesteś nubem. <laughs> O je, wygraliśmy, wygraliśmy.
Powiedział koleś z gibusem.
A spadaj tej. Ja mam czapkę tutaj na tym. Dobra, jesteśmy w drużynie teraz? O fuck, patrz na to.
Nie.
Boska aura. Fenomenek! Normalnie, popatrz, ej kurczę, gdybyś widział, on ma okulary. O fuck, jeszcze ma takie gołąbki się wokół niego pojawiają i taka aureola taka boska. Wow, dobra, czekaj, czy...
Kustomowa maska.
A, to mi się podoba, to mi się O je. Czekaj, czekaj, nie? I dajesz? Yeah! <laughs> Zajebiście. Idziemy, idziemy, kurczę, idziemy sobie robić. A ty jesteś przez cały czas w przeciwnej drużynie, rozumiem, tak?
Niestety.
No niestety, no to nieważne, nieważne, nie? Powiem tak, po failerskim supporcie w ostatnim odcinku w końcu nam całkiem ładnie poszło.
W sumie fajna taka odmiana dla ciebie.
Tak. O no kurde! Prosto na szpiega wbiegłem. A fuck. <laughs> Już myślisz, że ci dobrze idzie, bo ej, centralnie chciałem podskoczyć, że i dogonić kurczę skauta, na którego polowałem. Ej, fuck, od razu kurczę po prostu. Scramble Teams, tak, bo ja chcę być z tobą.
To okej.
Okej, o, okej, o, panie, o, giniesz, giniesz, o, krytyka, super, zajebiście, fuck, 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 o nie.
Szybko, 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 zabijamy go, zabijamy. No nie! No wy ty fy, o kurcze. <laughs> Jezus na sterydach. LOL, ej, to jest Tosiek! To jest Tosiek!
Ej, jesteśmy w drużynie.
Tosiek! Jest Tosiek? No Tosiek to jest, on ma kurczę broń, która nazywa się Jezus na sterydach, to jest Tosiek! O fuck, Tosiek, kurde, no po prostu nie wierzę, kurde.
Ale spotkanie.
Kurde, czemu... Ale no fuck, on powinien być z nami na TeamSpeaku następnym razem. Cholera. No Tosiek, kurde, o fuck, no masakra, zajebiście. Jeżeli to jest Tosiek rzeczywiście, no to kurde, no to ja teraz wiem, dlaczego mnie tak leje. Dobra, ja ginie go.
I wszystko jasne.
Bijemy go. O je. A, fuck, zabił mnie niestety. Cholera. Kurczę, on jest troszeczkę za dobry dla mnie. <laughs> Fuck. Tosiek, Tosiek, Tosiek. Który on w ogóle, no właśnie widzę, że jest ten drugi na swojej drużynie, więc nic dziwnego. Ale myślałem, że troszeczkę lepiej mi pójdzie z nim. No niestety chyba jednak nie. <laughs> Ale kurde, Tosiek? No fuck. Dobra.
Mały ten świat. A przynajmniej ta gra.
No mały świat, prawda? O kurde. O je, o je. O nie, czekaj, to jesteś ty? O kurde, daj, daj.
Na pewno nie, bo jestem na spawnie.
O je, zabiłem go, pięknie zabiłem. Przepraszam cię, Tosiek, najmocniej. Jeśli to jesteś rzeczywiście ty, Tosiek, to przepraszam cię. Jestem twoim fanem, ale niestety to jest biznes. <laughs> A, ta, ta, a. Bijemy go, a, fuck. <laughs> O kurde.
Pocisnąłeś go?
No nie, zginąłem. A znaczy zabiłem chyba ze dwie czy trzy osoby pod rząd i zginąłem.
Honorowy kill.
No. Honorowy, nie no, fajnie, fajnie. Fuck. Ej, to mi się już podoba. Niestety, wiesz, to wydaje mi się, że te wszystkie klasy tak zwane supportowe to chyba nie będzie dla mnie, nie? No nie, ja jednak muszę być, no ja jednak muszę być w akcji.
No.
Muszę być jednak w akcji. Okej. O fuck, oni przyjmują nasz punkt kontrolny, to ja w takim razie wbijam się od... O nie, to jest jeden z naszych, dobra. Wow, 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 tylko tam chyba jest jakaś wieżyczka, nie chcę, żeby tam była wieżyczka, żeby tam była wieżyczka. O fuck. O! A! No, ale spieprzyłem sprawę. Po co ja w ogóle się na niego tak pakowałem, nie?
Nie wiem.
No kurczę, troszeczkę głupio. Ja powinienem chyba, jako scout, powinien bardziej te na zasadzie, nie wiem, czy pakować się w kogoś, czy tak bardziej od tyłu i dopiero wtedy zacząć pakować. Z shotguna. Bo tak sobie
Biegaj, bo nie dać się trafić.
no właśnie, troszeczkę, wydaje mi się, że troszeczkę za mało się ruszałem, kiedy walczyłem z tym soltkiem.
A przynajmniej nie biegaj bezpośrednio na przeciwnika.
No właśnie tak chyba... Lol, gdzie ja biegnę w ogóle? Wytyfy. Dobra, biegniemy tędy.
Uuu, ale krytyk wchodzi.
Au!
Wszedł.
To kolejny krytyk? Dobra, zajebiście. Tylko że ja teraz muszę w takim razie... Kurde, gdzie oni wszyscy są? Czy ja jestem w stanie podskoczyć? Nie, nie jestem, ale tutaj.
I'm dead.
Okej, nie wiedziałem, że można tak ładnie skakać jako żołnierzyk. Super, o fuck. Dobra, idziemy. O, Oje.
Żołnierzyki można robić rocket jumpy.
O. Szybko, szybko. A, no, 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 no. Giniesz, giniesz, ach, kurde. Ach, chciałem, kurczę, tego kolesia ten zabić tą małą śmieszną różdżką, ale się nie udało. Oj, jaki lag. Wow, wow, wow. Czasami nie wiem dlaczego, ale mi się strasznie tak potrafi przyciąć ta gra.
No tylko czasami.
Nie, zdarza się każdemu.
Słuchaj, nie chcę nic mówić, nie? Ale byłoby dobrze, gdybyś się więcej odzywał.
Skupiam się na grze za bardzo.
No właśnie, nie? Musisz, widzisz, bo ja już, no to, bo ty nie masz wprawy jeszcze, nie? Ty nie masz po prostu takiej wprawy jak ja. O, tam panie żołnierz. Uda się go zabić?
Mnie to rozprasza, jak włączę na kamerka.
A, yeah! Fuck, dobra. Fuck, ło. Przeładujemy bronię i wbiegamy. O, yeah.
Nie. Dawaj, tygrysie, pociśnij ich.
Fuck! O, fuck, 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 tylko żeby nie zginął. O, dobra, uff. Szybko bierzemy apteczkę. Dobra. Wow, ej, kurczę, został jeden haps. No wytyfy, co i tak było, co uderzyło?
Żebym ja wiedział, gdzie ty jesteś.
Okej, no ja wiesz co, powiem ci szczerze. Ja tylko wiem jedno, muszę biec, kurczę, szybko po apteczki, bo kurczę, mam jeden punkt życia.
Uuu.
Wytyfy! O kurde, o kurde.
O kurde.
O, kurczę, udało się kogoś zabić. O Jezus Maria.
A mi się udało przeżyć.
A mi też się udaje przeżyć, ale dobra, nie wiem, jak to się dzieje. A!
Ja też.
A!
I zginąłem.
A!
Od krytyka.
Fuck, ej, coś, jakieś mleko na mnie rzucił. A, wow, wszystko spudłowałem, zajebiście. Kruszakus to nie jest chyba najlepszy dzień, kurczę. A, fuck, jeszcze przeładowałem shotguna. No nie, uciekam, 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 uciekam.
Wie, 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 wie.
A!
Run, Forest, run!
Centralnie, nie! No, fuck, zabił mnie niestety. <laughs> O, fuck. Ej, ci skauci się po...
A ja się bawię moim Pyro szybka rączka.
A, aha, masz szybką rączkę?
No, bo mi tylko na szybko zmianę przedmiotu.
Wow. Więc to powiem ci jedno, nie? Niektóre z tych skautów tak szybko strasznie się poruszają, że nie jestem w stanie w ogóle ich trafić, nie?
A co ja wam powiedzieć ze swoim miotaczem ognia?
O, panie szpiegu, coś kurczę ci nie pykło. Akurat przy mnie zmieniał tę skórkę swoją. Swoje przebranie.
Uuu, a to pech.
Dobra. A nie, to jesteś ty, tak? O, jesteśmy w tej samej drużynie? O, zajebiście.
No tak.
Oh yeah! To mi się podoba. Chodź, idziemy tędy. To były nasze punkty kontrolne, to nie jest zbyt dobre, to nie jest zbyt dobre. Naprawdę mi się to nie podoba. O, fuck.
To bardzo złe jest. Nie dajmy im.
O. O, okej. Gdzie on jest? No kurczę, on się tak szybko... Najgorsze jest to, że on się tak szybko porusza. Aaaa! Dobra, tędy przebiegnę. Fuck! Nie no, ja za szybko tracę punkty życia niestety, jak tak mi wchodzą. O!
Skaucik jesteś...
O.
Bo jesteś cienki jak na skaut.
No dobra, udało się. No wiem, znaczy, no wiem, no.
Ciężki... Cienki w życiu.
Dobra, udało się kogoś. Dobra, zabiliśmy chyba Tośka. Przepraszam cię, Tosiek. Jeżeli to jesteś rzeczywiście ty, Tosiek, naprawdę, uwierz mi, że jest mi strasznie źle za każdym razem, kiedy cię zabijam. Dobra, tego mamy, zajebiście.
Mi też, jeśli to jesteś ty, to się to też mi jest źle, bo cię nie znam.
No, Tosiek, no Witus, Tosiek. O, ja pierdzielę, jaka to jest akcja. Dobra, przeładujemy się. Kruszakus, Kruszakus dajesz. Ja nie wiem, kogo bym w ogóle... To jest taka, tak. Kurde, dobra. Gdzie wszyscy są? Gdzie są wszyscy? O, fuck! O, fuck!
A nie wyskoczyłem mu ten pod bazukę. Dobra, 22 na... O! Znalazłem The Claim Heamhmur. Co?
Kleine More. Czy jakoś tak.
Claymore. Mam miecz na demomana teraz.
Słaby miecz w dodatku.
Słaby. Myślałem, że coś fajnego.
Gdyby to był wyszczerbiec, to byłby fajny.
Mówisz? No kurczę, no. Widziałeś to normalnie? Lucky guess. Dobra, postarajmy się to wygrać, postarajmy się to wygrać, bo naprawdę nie wiem, czy my wygrywamy teraz, czy przegrywamy. Ej, co to było? Co to było?
Musimy to wygrać. Za konto Travela.
Za konto... Travel! Dobra, tutaj ktoś... Dobra, nie, ty jesteś przez cały czas w mojej drużynie, nie?
Cały czas.
Ja nie wiem w ogóle, kto jest kto, nie? Kto jest swój, kto jest wróg.
Patrz, po kolorze kurteczki.
O, fuck. Tutaj już jest... Nie, to jest jeden z naszych, ewidentnie, ewidentnie. Oj, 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 kogoś zabiliśmy znowu. Oj, wy biedaczki, biedaczki moje kochane. O! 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 Teraz, uda się, uda się, uda się! No daj, gin, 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 gdzie jesteś, gdzie jesteś, ty?
Ciśniemy ich.
No ja nie mogę trafić w niego tą kurczę różdżką, ale gówno totalne, nie? Ja pierdzielę, ta różdżka rzeczywiście jest do dupy. Fuck!
Zmienił na zwykłą pałkę.
Wygraliśmy? Przegraliśmy?
Tak! Udało się! Udało się! Udało się!
Jest! Uuu. O fuck. Ej, jestem na pierwszym miejscu w MVP. O fuck. <laughs> Uuu.
Ja jestem trzeci.
Wow, zajebiście. Dobra, no to w takim razie żegnamy się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku, moi kochani, nie? Mam nadzieję, że się wam rundka podobała.
Ja też.
Czekaj, jeszcze piątkę i... Pa! Ho, ho. Dobra, zajebiście, nie?
Też muszę załatwić piątkę. Czekaj, ja jeszcze walnę.
Dajesz. Uuu. Ej, no, no nie udało się, nie? Wyprzedziłeś mnie, dobra. Jeszcze tego. Dobra, czekaj, tego.
Nie.
No kurczę, no nie dało się, nie? No dobra, czekaj.
Nikt nie chce nam piątkować.
No jeszcze raz, ty, teraz ty. No kurczę, ja...
My nie mamy piątek.
Dobra, wiesz co, nieważne. To zatrzymamy się wszyscy. Do zobaczenia, masz ładny outfit w ogóle, nie? Zajebisty.
Thanks.
Dobra, no to do zobaczenia, trzymajcie się. Elo, ziomy. Czekajcie, jeszcze tego.
Cześć.
Yo, dobra. Na razie.